Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rubber Bear, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki oto podłogowy crafting. Także, e, bierzmy się do roboty. E, pierwsze co musicie zrobić, to wejść w świat, który właśnie stworzyliście i kliknąć Open World Folder. E, otworzy Wam taki oto fajny e, folder. E, pozwólcie mi zmienić rozdzielczość ekranu. I teraz, a wchodzimy w Datapacks. A to sobie usunę. I tworzymy nowy folder, a więc nowy i folder. E, nazywamy go tak, jak chcemy, żeby nasz datapack się nazywał. Ja go nazwę tutorial. A wchodzimy w tego datapacka a, i klikamy go, klikamy ten datapack prawym, pokaż więcej opcji i Open with Code. Jeżeli nie macie Visual Studio Code, to nie martwcie się, możecie to zrobić w notatniku, ale będzie po prostu no, nie tak samo wygodnie, jak jest mi teraz. E, tworzymy nowy plik. Mm, tak, tworzymy nowy plik i nazywamy go pack kropka M C meta. Wchodzimy do tego pliku e, i jego środek powinien wyglądać mniej więcej e, tak, a więc e, description, tu jest nasz opis, a pack format e, to jest, na jaką wersję nasz datapack będzie dostępny. A ten plik to tak naprawdę plik, bez którego wasz datapack nie będzie rozpoznawany, więc musi on być. Musi on być tak samo jak folder data, bo bez niego również datapack nie zadziała. Teraz już formalności tworzymy folder Minecraft, no bo chcemy na razie wejść do funkcji ogólnych Minecrafta, żeby je modyfikować, bo tak właśnie da się zrobić. E, Wchodzimy do tags i tworzymy folder function. Function. Jest, proszę bardzo. E, Tworzymy nowy plik tick kropka json. A proszę bardzo, w tym tick kropka json tworzymy tak, values e, i kwadratowy nawias. E, zanim tu cokolwiek wpiszemy, to musimy przejść z powrotem do data i utworzyć nowy folder. Ten folder to będzie nasz namespace, czyli jak nasz datapack będzie identyfikowany w Minecrafcie. Ja go nazwę tutorial, no bo jakby to jest tutorial. A teraz w środku tego tworzymy kolejny folder, który nazywamy e, function. A teraz w środku tego folderu tworzymy nowy plik, który nazywamy tick kropka M C function. Czyli e, ten plik odpowiada za wszystko, co się dzieje, co każdy tick w Minecrafcie. Ten plik to zwykła funkcja, którą stworzyliśmy i akurat wpadliśmy na pomysł, żeby nazwać ją tick, bo tak jest najwygodniej. Teraz tą fun- ten konkretny plik tick kropka M C function będziemy uruchamiali, uruchamiali, jak sama nazwa wskazuje, co tick. Więc tutaj wpisujemy w takie cudzysłowy em, tutorial dwukropek tick. I to wskazuje na to, że ten plik będzie się, wskaz- będzie się włączał co każdy tick. E, I teraz tak, tutaj musimy sprawdzać, czy e, Musimy sprawdzać, czy nasze dwa itemy, czyli w moim przypadku Obsidian i Crying Obsidian, nie leżą w odległości jednego bloku od siebie na podłodze. E, Bo jeżeli leżą, to wtedy zrobimy inaczej. Więc e, co musimy zrobić? E, musimy wejść na taką stronę, która się nazywa M C Stacker. Proszę bardzo, pierwszy link. A i tutaj wchodzimy w Execute if Entity. Mm, mhm. Wchodzimy, wybieramy tutaj item. Proszę. A i tego itema wybieramy, na jakiego chcemy. Ja na przykład wybiorę Crying Obsidian. Teraz kopiujemy tylko i wyłącznie tą część. Execute as. Teraz add małpa s, as i teraz wybieramy kolejny nasz, y, kolejny nasz item. W moim przypadku to był ob, ob, obsidian. Proszę. Y, I jesz-, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli chcemy na przykład zrobić recepturę jeden Crying Obsidian i dwa obsydianu, to zmieniamy ten count na na przykład dwa. Ale ja robię po jednym, więc zmieniam count na jeden. Ym, kopiujemy to i wklejamy tu. Teraz jest bardzo ważna rzecz, bo wchodzimy tutaj, e, między ten nawias kwadratowy a ten klamerkowy, e, dajemy przecinek i wpisujemy distance i dwie kropki i jeden. Teraz to oznacza, że ten item, ten konkretny, e, obsydian musi być w odległości jednego bloku maksymalnie od tego crying obsydianu, żeby funkcja się wykonała. A możemy to zmienić na zero przecinek pięć na przykład i teraz jest w odległości pół bloka. Ja jednak z mojego doświadczenia wiem, że jeden jest najlepiej. Teraz robimy run, e, wybieramy function, e, i teraz na razie to zostawmy i stwórzmy drugą funkcję. E, proszę bardzo, new file i ja ją sobie nazwę, em, create na przykład bedrock kropka M C function. A jest dobrze? Jest dobrze. Ok. Teraz wracamy tutaj i możemy tutaj dopisać, em, run function create bedrock. A jak widzimy, ten plik jest już całkowicie skończony i teraz przechodzimy do create bedrock. Teraz tutaj, e, no jakby musimy zabić te itemy, no bo Crying Obsidian i Obsidian same nie znikną. Więc zrobimy to, no najlepiej killem, no i na innej metody nie znam. A kill małpa e i tutaj sobie sprecyzujemy, że to ma być type, no item, no bo to są itemy, tak? Teraz zro-, dodamy sobie customowego, e, N B T datę. A robimy równa się i teraz tak, tutaj chcemy wpisać item, no bo to jest jakby item, dwukropek, a i dajemy kolejne nawiasy klamerkowe. Teraz wpisujemy I D, I w to I D musimy wpisać e, Minecraft i w moim przypadku e, chcę najpierw zabić op. Przyzwyczajony jestem za bardzo do tego. Mi- Minecraft op, Obsidian. A i teraz tak, musimy zrobić tego count dwukropek jeden. No i jakby żeby e, no tylko jeden ten obsydian zabija, czyli jak wykryje gdzieś w pobliżu gracza dwa obsydiany, no to ich nie zabije, no bo to nie jest to. Więc y, sprawdzamy, że to jest count jeden. E, I teraz robimy tutaj przecinek. E, musimy zrobić e, limit, ustawić jeden, żeby tylko jeden raz zrobiło. I teraz musimy zrobić sort e, nearest, żeby zabiło tylko te najbliższe gracza, no a nie jakieś na drugim końcu świata. A teraz tą komendę możemy actually przekopiować i zmienić to na po prostu crying obsidian. A dobra. Teraz jeżeli wszystko zabije, zabiliśmy, no to chcemy graczowi dać, y, no dać ten itemek, który powinien powstać, summonować go. Więc summon item to y, i albo możemy to ręcznie wprowadzić, czyli tutaj już całego N B T wpisać, czyli to będzie item, ym, hop, to będzie I D i Minecraft Bedrock. Albo możemy wejść na stronę e, M C Stacker i ręcznie to zrobić. No ja już nie będę pokazywał e, metody z M C Stacker, no bo to jest, ogranicza się po prostu do wybrania tego summona. Teraz wpisujemy play sound, jeżeli chcemy jakiś efekt dźwiękowy. Jeżeli nie chcemy żadnego efektu dźwiękowego przy craftowaniu, możemy to usunąć. E, Ja w intro tego filmu e, pokazałem e, ten oto efekt Entity Lightning Bolt Impact. E, Teraz ustawiamy temu blok na y, małpa A. Mm, No, żeby ten dźwięk nie był i się nam nie glitchował po prostu i się zatrzymał tak, jak powinien, a nie trwał na przykład w nieskończoność. Nie zauważyliście tego chyba, ale popełniłem tu literówkę i napisałem minecart zamiast Minecraft, już to naprawiłem. I teraz możemy przejść do Minecrafta, kliknąć tutaj cancel, wejść do gry. Hop, jestem. A i teraz weźmy sobie Obsidian i Crying Obsidian i zobaczcie, co się dzieje, gdy je wyrzucę. Hop, hop. Tak, zmisowałem. Hop. Proszę bardzo, stworzył nam się bedrock. E, dobra. E, to ja byłem Matix, a to był poradnik z craftowania na podłodze. Dziękuję Wam za oglądanie, jeżeli do tego momentu dotrwaliście. A i rozważcie zasubskrybowanie tego kanału i może jakiegoś lajka, komentarz, to by mi bardzo pomogło, byłbym zadowolony, szczęśliwy. Dziękuję do oglądania, za oglądanie i pa pa.